Od jedenastego wieku zrzeszali się kupcy, początkowo za granicą, w zbrojnych związkach zwanych hanzami. Przykłady takich zrzeszeń znajdują się w Londynie, gdzie kupcy posiadali wspólną halę związku, w Bergen, Wispy na wyspie Gotlandia i w Nowogrodzie. Miasta hanzeackie wspierały się wzajemnie na polu ekonomicznym i równocześnie przez swój ogromny wpływ w Europie Północnej grały tam ważną rolę polityczną. Głównym miastem Hanzy Bałtyckiej była od końca trzynastego wieku Lubeka. W zachodnim rejonie handlowym zjednoczyły się Hanzy z Lubeki, Hamburga i Kolonii w połowie czternastego wieku w Brugii. Handlowano głównie flandryjskim suknem, solą, zbożem, piwem, drewnem, miodem i śledziami. W czternastym wieku Hanza niepodzielnie władała handlem na Bałtyku i Morzu Północnym, stanowiąc prawa, ustalając cła i zasady handlu. W szczytowym czasie należało do związku około stu sześćdziesięciu miast pod przewodnictwem Lubeki. Z biegiem czasu zaczęły również miasta rodzinne hanzeatów tworzyć federacje. Od połowy czternastego wieku spotykali się delegaci na zjazdach zwanych Hansetage, na których omawiano wspólną politykę oraz formułowano i zapisywano umowy. Ta data też uznana jest jako rok założenia Hanzy Miejskiej. Kolonia była głównym miastem hanzeackim dla Nadrenii i Westfalii. Ważnymi miastami handlowymi były wówczas Dortmund, Münster, Osnabrück, Minden, Paderborn, Herford, Lemgo, Duisburg, Wesel i Soest. Soest reprezentował na zjazdach Hanzy obok Attendorn, które było przedstawicielem Olpe i Drolshagen, również Lippstadt, Brilon, Rüthen, Geseke, Werl i Arnsberg. Postanowienia i prawa były ustalane na dniach regionalnych, na których spotykali się przedstawiciele sąsiednich miast, rozważający przy tej okazji często również sprawy pozahanzeackie. W roku tysiąc pięćset pięćdziesiątym czwartym odbył się taki hanzeacki zjazd zorganizowany przez Radę Miasta w Attendorn. Attendornscy kupcy handlowali wełną i suknem, które sprowadzali z Anglii przez Damę i Brugię do Kolonii i stąd sprzedawali głównie w Europie Środkowej, ale również między innymi w Nowogrodzie. Prawdopodobnie handlowano również stalą, węglem drzewnym, urzetem barwierskim i bitumem.
Hanzeaci z Attendorn odwiedzali siedziby handlowe w Londynie, Brugii, Antwerpii, Kolonii, Lubece, Gdańsku, Elblągu i na Warmii oraz w Tallinie, Rydze i Nowogrodzie. Znane są nazwiska dziewięciu hanzeatów z Attendorn utrzymujących w czternastym i piętnastym wieku stosunki handlowe z Gdańskiem, będącym wówczas dla tego miasta najważniejszym punktem handlowym nad Bałtykiem. Drugim znaczącym miastem hanzeackim dla Attendorn był Elbląg, gdzie dokumenty z czternastego wieku wspominają niejakiego Kuneco von Attendorn, a na Warmii obcował w piętnastym wieku Heinrich von Attendorn. W kolejnym znaczącym punkcie handlowym, mieście Reval, czyli dzisiejszej stolicy Estonii Tallinn, a oprócz tego w Rydze i Nowogrodzie byli znani od czternastego do szesnastego wieku hanzeaccy kupcy z Attendorn. Nazwiska niemal dwudziestu kupców z Attendorn są udokumentowane w związku z handlem w rejonie Bałtyku, dlatego można założyć, że utrzymywali oni kontakty handlowe również z polskimi partnerami.